Witajcie moi mili. Jak wiadomo, nie samym mięsem człowiek żyje, więc dzisiaj zrobimy sobie coś bardzo łatwego, w miarę szybkiego, bezmięsnego, czyli no, danie, obiad, nie wiem jak to określić. Generalnie będą to warzywka nasze gotowane, siekane, smażone. Wszystko naraz. Co będziemy potrzebować? Z czego się to będzie składać? No głównie tutaj o nasz batacik słodki, słodki ziemniaczek, który będzie gotowany. Dalej będzie gotowana taka mała kapustka, czyli brukselka, zgadza się.
Brukselka.
A, taka dziwna fasola, co to jest?
Bób.
Bób, zgadza się, bób niełuskany, taki w strączkach cały. Cebulka, kilka oliwek, gdzie lecą oliwki? Kilka oliwek. Tutaj mamy czosnek do sosu czosnkowego, bo sos czosnkowy sobie też zrobimy. I seler naciowy, który będzie też na ciepło, bo będzie smażony. Będzie to podawane również z grzankami, z chlebkiem. Oczywiście sól, pieprz do smaku. Do smażenia selera mamy masło kokosowe. Masło? Masło. Chyba masło to się nazywa. Nie wiem. Nieważne. To kokosowe takie masło do smażenia. No i co? Zaczynamy od batata. Woda. Batat do wody. Przykryjemy. Niech się gotuje. Batata gotujemy do miękkości i teraz w międzyczasie zajmiemy się naszym bobem. Musimy go obrać. Tutaj sobie natniemy. Góra, dół. No i obieramy. Mamy nasz piękny bób. I tak musimy wszystkie nasze strączki obrać. Tak więc widzimy się za kilka minut, jak skończę obierać bób. Bób obrany. Batat się gotuje, więc się zajmiemy naszym sosem czosnkowym. Zrobimy sobie sos czosnkowy. Tu mamy 3 łyżki jogurtu naturalnego. Trafią tutaj 3 ząbki czosnku. Czosnek w miseczce. Do czosnku trafi troszkę pieprzu.
Odrobina soli i łyżka oliwy z oliwek. Taką łyżeczkę, no to tak trochę więcej. Więc dokładnie mieszamy i mamy nasz sos czosnkowy. Sosik gotowy. Seler naciowy będziemy kroić sobie paseczki, tak po skosie. Tutaj ilości tych warzyw to już każdy wedle uznania. Jak lubi więcej selera, to więcej selera. Jak nie lubi cebuli, to nie trzeba dawać cebuli. Tutaj będzie porcja taka na dwie osoby. Seler pokrojony. Poczekamy na batata. Batat jak będzie taki prawie miękki, to w sobie wrzucimy brukseleczkę z bobem, bo one dużo szybciej się ugotują niż nasz tutaj ziemniaczek. Równocześnie wrzucimy sobie też grzaneczki do pieca, żeby nam się ładnie podpiekły i będziemy smażyć seler. Oj, dużo rzeczy jeszcze przed nami. Nasz batat taki na pół miękki, więc sobie odpalimy wodę, a raczej gaz, pod garnuszkiem na brukselkę i boba. Wrzucamy sobie i zostawiamy do zagotowania. I znowu czekamy. Sprawdzimy batata. O, batat mięciutki, brukseleczka i bób też, więc zajmiemy się naszym selerem naciowym i chlebkiem. Chlebek co będziemy robić? Będziemy podpiekać, więc odpalamy piekarniczek. Piekarniczek odpalony, będzie się rozgrzewał. Teraz patelka, ogień. Na patelnię będzie trafiał nasz masło kokosowe.
Takie dwie łyżeczki wystarczą. W międzyczasie sobie nasz chlebek posmarujemy oliwą z oliwek. Oliwek, oliwek, żeby chlebek był.
Rumiany.
I no i właśnie.
Chrupiący.
Chlebek posmarowany. Wraca na talerzyk. Rozgrzało prawie, więc bardzo ładnie. Możemy sobie oliweczki pokroić. Oliwkę tylko takie paseczki. Oliwki pokrojone. Tłuszczyk rozgrzany, więc na tłuszczyk trafi nasz seler naciowy. Seler na patelni. Do selera damy sobie troszeczkę cynamonu. Tak go tylko połamiemy. Cynamon w środku. I podsmażamy. To nam się smaży, więc następnie cebulka. Cebulkę bardzo drobno, uważając na palce. Nasz seler podsmażony. Wrzucimy sobie chlebek do pieca. Tutaj nam się grzaneczki zrobiły. Na koniec smażenia do selera dodamy sobie jeszcze troszkę czego? Sosu sojowego. Ale ładnie pachnie. Elegancko podsmażone. Więc co, będziemy składać w jedną całość, nie? To jest. Już mogę wyłączyć. Brukselkę i bób odcedzimy.
Elegancio. Nie mieszczę się w tej kuchni. Elegancio, elegancio. To już niepotrzebne. Bierzemy nasz talerz. To też gdzieś na bok. No i co? Będziemy składać. Zaczynamy od naszej tutaj pokrojonych oliweczek. Oliweczki. Sosik. Z drugiej strony cebuleczkę. Paluchami wszystko. Na deskę. Batacik. Na pół. Ale ciepło. O, ale ciężki. Więc batacik na swoim miejscu. Dalej będzie brukseleczka. Cicho, nagrywam. Brukseleczka na batata, żeby było ładnie i kolorowo. Bo później. Tyson, cicho. Brukseleczka. Trochę wody jeszcze. Nic. Nasz bób. Kurde, wszystko mi z rąk dzisiaj leci.
Ktoś głodny przyjdzie.
To jest głodny bób. No i co? I mięso jakoś mało. Cebuleczka tutaj. Tutaj. Oliweczki. I nasz ostatni składnik. Seler.
Porządek. Straszny, straszny rozgardiasz. I tak oto prezentuje się nasze danie. I do naszego warzywnego talerza jeszcze tutaj grzaneczki. Piękne, rumiane. I tak oto prezentuje nam się całość. Jeżeli lubicie, jak gotuję, klikajcie łapki w górę, subskrypcje, piszcie w komentarze, co byście chcieli jeszcze zobaczyć, czy Wam się podobało i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Hej! I seler z sosem sojowym? Bardzo fajny. Polecam. Smacznego. Agniesia, kolacja. Podam.
No idę. Wygląda nieziemsko.